Cześć, z tej strony TrapL, a dzisiaj przychodzę do was z ogromnie ciekawym materiałem, a raczej z wywiadem, z nikim innym jak z biologicznym ojcem 6ix9ine'a, ponieważ ten staruszek jakiś czas temu taki właśnie udzielił i co więcej zdradził nam w nim ogrom bardzo ciekawych informacji na temat jego przyszłości i przeszłości całej rodziny Hernandezów. Wyjawił nam tutaj takie sekrety jak to, dlaczego każdy myślał, że on nie żyje. Zdradził nam, że przez 5 lat siedział w więzieniu i za co tam siedział. Wytłumaczył nam, jak to naprawdę było z tym ojczymem 6ix9ine'a, który później go wychowywał. No i wreszcie wspomniał kilka ciekawych historii o tym, jakim słodkim dzieciakiem był mały Tekashi. No i ogólnie jest to mega ciekawy materiał, który polecam wam oglądać do końca. No i już zapraszam was do oglądania.
Nie tak jak
Jestem megalomanem i za gęsto melograne i za często nie słuchałem i tak przez to tu przegrałem nie jedno. To był błąd, ale ktoś czuwa na pewno nade mną. Prowadzi mnie ręką, niewidzialną przez to bagno, w które często sam wchodzę, no i
To była nasza dzisiejsza piosenka dnia, którą polecam wam sprawdzić. Jeśli was ona zaciekawiła, to linki do niej znajdziecie w opisie i znajdziecie je też w przypiętym komentarzu. A ja na samym starcie mam do was prośbę, bo sam przygotowując i montując ten materiał cały czas nie mogłem tego wyczuć, a ciągle się nad tym zastanawiam. Czy intencje ojca 6ix9ine'a co do swojego syna są rzeczywiście szczere? Wiecie, czy tak naprawdę szczerze chce on odnowić z nim kontakt z iście rodzicielskiej miłości? Czy po prostu jest to kolejny standardowy przypadek, w którym tatuś przypomina sobie o swoim synku, gdy ten pod jego nieobecność stał się sławny i ma teraz bardzo dużo mamony? Jak coś, to po obejrzeniu tego materiału napiszcie mi to w komentarzach na dole koniecznie, a my już przechodzimy do wywiadu i na samym starcie pragnę zauważyć tu ciekawą rzecz, bo o ile się tutaj nie przesłyszałem, to ojciec 6ix9ine'a przedstawia się jako Daniel Hernandez i czy to by oznaczało, że nosi on ze swoim synem to samo imię? Rzadkie jest takie zjawisko, no ale na to by wychodziło. Zobaczcie sami.
My name is Daniel Hernandez. Tekashi, I'm your father. Can you please give me a call at this number 3? I want you to call me as soon as you get this number, please. I love you. I miss you.
Wywiad ten miał miejsce zaraz po grudniowej rozprawie Tekashiego 6ix9ine'a, w której raper usłyszał swój wyrok. Wtedy też cały świat dowiedział się, że jego biologiczny ojciec jednak żyje. Teraz posłuchajcie, co miał nam tato do powiedzenia na temat ich pierwszego spotkania po latach.
When I went to court and we look at each other, he looked at me.
Hmm.
I said, I'm your daddy, I'm your daddy. He started crying. He started crying.
Yeah, I remember he turned around because I was sitting in front of you, and he said that he turned around, he looked at you, and he said, "I haven't seen this man in over 10 years." And he got teary-eyed. You know, he put his head down and started crying.
Yes, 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 yes.
How did I feel when that happened to you?
I feel so, it was amazing, the feeling to see my son again.
Co więcej w sądzie, podczas rozprawy sądowej tato wyraźnie chciał zabrać głos na sali, jednak sędzia mu na to nie zezwolił. Oto co chciał wtedy przekazać swojemu synkowi.
Oh, I will go to him and hug him, you know what I'm saying? Kiss him, and say, I love you, I miss you, you know? Because I love my son. I love my son so much, you don't know, you know? And I miss him so much. I can prescribe the feeling, you know what I'm saying? But I'm happy for him because he went in the right track, you know what I'm saying? And he get famous, you know what I'm saying? And I'm proud about that because of him, you know?
Co więcej, ojciec już teraz zapowiada, że po wyjściu syna na wolność chce być przy nim blisko. Chce być blisko przy 6ix9ine, chce mieć na niego oko i jest przekonany, że Tekashi również tego chce.
I know it's gonna work out because I know Tekashi, he loved me. I'm his father, you know what I'm saying? And he missed me. I know that he missed me. You know what I mean? Since 8 years old, he's 23, you know what I'm saying? It's been, what, 15 years? You know, once I start a relationship with my son, it's gonna be amazing. Amazing, amazing, amazing. That's why I'm gonna make sure I'm gonna be with him. I'm gonna be with him. I'm gonna put him straight. You know what I'm saying? Don't mess with the wrong people.
Yeah.
I'm gonna make sure of that. You know what I'm saying?
That's why I was asking you.
Yeah. Just stick with his music, you know what I'm saying, and do the right thing.
Right.
He got millions. Why he have to get involved with bloods and gangs and, you know what I'm saying, all that stuff.
Na pytanie, co dalej z muzyką swojego syna, tatuś odpowiada stanowczo.
Oh, yes.
Okay. The same type of music or
And yes, and he's gonna be stronger.
okay.
I believe so, that he's gonna be stronger in his music. He's famous, but he's gonna be more famous.
Przy tym myślał nawet o zmianie swojego imidżu specjalnie pod styl Tekashiego.
I got tattoo in my body, but I don't got tattoo in my face. I was thinking to do 69's father. <laughs> You know what I'm saying? Put 69's father in my forehead. <laughs> Gonna be amazing. I'm gonna be in a video with him, singing with him. <laughs> Yeah.
That'll be funny.
Jednak przejdźmy już teraz do kwestii, przynajmniej w mojej opinii, najciekawszych, czyli do faktów odnośnie przeszłości rodziny Hernandezów, odnośnie przeszłości 6ix9ine'a i faktu, dlaczego ojciec opuścił rodzinę i czemu cały świat myślał, że on już nie żyje. Zaraz ten gość nam to wszystko fajnie wytłumaczy, ale zacznijmy od tego, jak w ogóle dowiedział się on o tym, że jego syn został sławny.
I didn't know. My sister in Miami, Florida told me, you know your son is famous?
You didn't know?
I said, what do you mean my son is famous? Yeah, Danny Hernandez, that guy's 69. He's your son.
Yeah.
He's famous. I said, what? I couldn't believe it. You know what I'm saying? And then I took it from there.
I tutaj macie odpowiedź od razu na następne pytanie, czy przed tą informacją o sławie swojego syna próbował się z nim skontaktować.
So you've been trying to get in contact with him, but you haven't been able to.
Yes.
Can I ask you when did you start trying to get in contact with him?
Oh, that was my sister told me, and that was like about 3 or 4 years ago.
Mm-hmm. Okay.
She told me that, you know what I'm saying? And I didn't know. I was surprised. You know, I was surprised.
But you've been in New York?
I've been in New York all the time. Yes.
Jednak akurat ta odpowiedź nie do końca mnie przekonuje. Ojciec postanowił wyjawić też całą prawdę na temat familii Hernandezów. Najpierw ujawnił parę ciekawostek na temat swojego synka Tekashiego, gdy ten był jeszcze małym brzdącem.
Oh, well, he was a beautiful kid.
Tekashi, look. Yeah.
He was a beautiful kid. I remember he was 8 years old.
Mm-hmm.
I took a shopping. He said, Papi, I like this drum. He was a drum with the sticks.
And it cost $200. I said, here, I bought it for him. Then he saw a hat, it was a $100 hat. I said, Papi, I want the hat. Here. And I used to take him.
So he liked music from all the way back to when he was 8.
Well, yes, he loved music since he was a kid.
He liked music growing up.
You know what I'm saying? Because he always wanted to be like a gangster. You know what I'm saying? <laughs> He was real lovely. He was real close to me.
Yeah.
He was like daddy, daddy. He was real close to me in everything, in everything. I used to take him.
Used to help you with construction.
I used to do contracts and remodeling and stuff like that. You know what I'm saying? And he used to come with me, and Oscarito too, his brother. And I used to fix the drywalls and the floor, and he used to help me. He used to help me to do the work.
A później zdradził nam kilka sekretów na temat reszty rodziny. I myślę, że nawet powiedział tutaj troszkę zbyt dużo. Powiedziałbym nawet, że ma zbyt długi jęzor, bo ujawnił imiona, nazwiska i nawet adresy jego rodziny, co może nieść ze sobą nieciekawe skutki.
His mother is Mexican from Puebla, Mexico, and I'm Puerto Rican from Rio Piedra, Puerto Rico. That's his mother, Natividad Perez.
So how?
Her name is Natividad Perez.
Right. And you
And then his brother is Oscar Hernandez. He's older than him. His brother was born.
Are you the father of his brother as well?
Yes, yes.
Oh wow.
Oscar Hernandez, he was born in 1994, August 25th.
Uh-huh.
And Tekashi was born in 1996, May 8th.
Are you in contact with his brother?
No, <laughs> no, not his, I'm not in contact with his mother, with his brother.
No, not none of them. Is that something that you would like to do?
Yes, yes, definitely, yeah, definitely. I want to have the right information to be able to contact them. You know what I'm saying?
No i już dochodząc do tych najciekawszych wiadomości, czyli do faktu, dlaczego opuścił on rodzinę i 6ix9ine'a i dlaczego Tekashi całe życie myślał, że on nie żyje.
Okay, me and his mother, we didn't, you know what I'm saying, and we didn't get along too good.
Mm-hmm.
And he told, she said to him that I died,
Mm.
and he thought I was dead, but I'm not dead, I'm alive. <laughs> But then they moved, and the place they used to live at, and I lost contact completely, completely, completely. Yeah, they said that because I was using heroin, okay?
Yeah.
And I did, I was, you know what I'm saying? But she didn't kick me out. I was the one who left.
Okay.
His mother, she cares about me. She still loves me, you know what I'm saying?
Right.
But I don't know where she's at, you know what I'm saying?
Zdecydowanie najbardziej zdumiewającą historią jest to, jak ojczym 6ix9ine'a zszedł się z jego ex-żoną i ta historia godna jest największych światowych oper mydlanych.
How long were you in jail for?
I was in jail for 5 years, selling drugs.
For what?
He had a stepfather, he got shot,
Right.
Did you ever know him?
you know? Yes, as a matter of fact, the guy that got involved with my ex-wife, with his mother, all right, I was locked up.
And he was gonna get released. And I gave him a note, a letter. I said, go to this address to my wife and give this letter to my wife, all right? To my kids. You know what he did? He went to see my wife to give the letter, and he got involved with my wife. And then every time I write letters to my kids, never got them because he used to break them. He used to take the mailbox, take the letter, and they never got it.
So the stepfather used to rip up your letters to your kids,
Yes, yes. That way I couldn't have no contact with them.
and that ruined or that did damage to the relationship that you had with them because they probably thought that you weren't trying to communicate with them.
Oh, yes, yes, there you go.
No i teraz, jak po całym tym materiale odpowiedzielibyście mi na moje pytanie z początku? Napiszcie teraz w komentarzach. Powiem wam też szczerze, że naprawdę trochę posiedziałem nad tym filmem, więc mam nadzieję, że to docenisz subskrypcją tego kanału razem z dzwoneczkiem, lub jak to robisz, to po prostu łapką w górę. A tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!